Zazdroszczę w opór wszystkim ludziom, którzy są w stanie żyć aktywnie po pracy. Moja głowa po tych 8 godzinach potrzebuje kolejnych dwóch, żeby w ogóle trochę odpocząć. Potem obiad, zakupy i mamy 20 zaraz. I jak wy to robicie? Bardzo prosto, opierdalamy się w robocie. W wieku 25 lat mam już dość chodzenia do pracy, czuję się wypalona i w ogóle beznadzieja. Jestem przerażona, że kolejnych 35 lat będzie wyglądać w ten sposób. Dla wszystkich, którzy chcą się spruć, to sorry, ale oczekuję od życia więcej niż sama praca. Chiński producent aut elektrycznych firma BYD wprowadza dwa nowe auta z zasięgiem do 2100 km. Wynik jest bardzo imponujący i się zastanawiam, jak przetrwa europejska i nie tylko europejska motoryzacja, jeśli te samochody na dobre zagoszczą w Europie. Na razie wszystko jest utrudniane przez wysokie cła. Maja Heban. Jest presja na osoby trans, żeby po zrobieniu tranzycji już były zadowolone.